Witam Was w kolejnym odcinku girlTALK. Moim dzisiejszym gościem jest doktor nauk medycznych Izabela Załęska. Witam Pani doktor.
Dzień dobry.
Dziękuję, że zaszczyciłaś mnie tu swoją obecnością. Chciałabym dzisiaj z Tobą porozmawiać na temat tego, co stworzyłaś. A stworzyłaś nie byle co, bo specjalne kuracje Beauty Lab dla marki Miya, która jest dzisiejszym partnerem tego odcinka. Ale oczywiście, zanim przejdziemy do pokazywania tych produktów, to nie, nie, nie. Jednak trzeba czymś zainteresować tutaj naszych słuchaczy i widzów, a na pewno to zrobimy, opowiadając, jak te kuracje przenieść z gabinetu, takiego jak Twój na przykład, do domowego zacisza, szczególnie w tych dziwnych czasach, kiedy no wiesz, chcemy o siebie zadbać tak naprawdę i mamy mniej okazji, żeby gdzieś wyjść, a możemy to zrobić w domu.
Mhm. Mhm.
Także mam nadzieję, że dzisiaj się tym zajmiemy. Ja jeszcze od siebie chcę dodać, że jestem zaszczycona w ogóle, że marka Miya chce taki odcinek ze mną nagrać, ponieważ ją uwielbiam. Od lat stosuję też te produkty, o których powiesz, to Ci powiem, czego ja używam i dlaczego lubię. A czemu też lubię markę? Oprócz tego, że pięknie wygląda, a ja patrzę na design, pięknie pachnie, no to wszystko się zgadza. I wegańska, i słuchaj, i nie testuje na zwierzętach, i jeszcze teraz mocno idzie w ekologię, dba o to, jak te opakowania mają wyglądać, z czego się składać. Także słuchaj, możemy chyba zaczynać. Ja już mój small talk skończyłam, przechodzimy, Iza, do Ciebie.
Też ci mogę zdradzić, co stosuję. <laughs>
No to pozdradzasz w takim razie, co Ty stosujesz, ale zacznijmy w ogóle od clou wszystkiego. Jak się rozpoczęła Twoja współpraca z marką Miya? Bo wiesz, no nie narzekasz na pewno na brak e, roboty.
Nie narzekam na brak roboty, ale rzeczywiście em, bardzo sobie cenię współpracę z marką Miya. Ma fantastyczne e, produkty. Wiesz, e, marka, która stworzyła coś naprawdę fajnego. E, Beauty Lab, czyli kosmetyki e, oparte na takiej sile natury, na naturalnych składnikach, ponad dziewięćdziesiąt procent naturalnych składników. Do tego innowacyjność, wiesz, takie, takie perełki wśród składników i to wszystko jeszcze w nowoczesnych formułach. I to daje możliwość rzeczywiście stworzenia kuracji, które, no co tu dużo mówić, działają. Dzisiejszy klient, ich wszystkie, przede wszystkim kobiety, które nas oglądają, chociaż mężczyźni też, powiedzą Ci jedną rzecz.
Mhm.
Czego Ty dzisiaj oczekujesz od tych produktów, które stos- stosujesz?
Żeby działały. <laughs> Proste.
Wyma- wymagająca. <laughs> Ale wiesz, ja też. Bo oprócz tego, że możemy sobie powiedzieć, że jestem specjalistą, to jestem też kobietą i przede wszystkim ja oczekuję efektu. Biorę jakiś produkt i stosujesz dzień, drugi, trzeci i zaczynasz się oglądać w lustrze, patrząc, czy, czy działa, nie?
A skąd wiemy, że działa?
No, zaczynasz szukać efektu, zaczynasz patrzeć na siebie, czy jest lepiej, czy, czy zaczynasz zauważać na swojej skórze różnice i właśnie to e, cenię w Mii. Kiedy zaczęłam rozmawiać z Miją, zaczęłam testować produkty, zaczęłam e, e, czytać składy. E, poproszono mnie o gdzieś sprawdzenie produktów, zaczęłyśmy rozmawiać o kuracjach. Zaczęłam dostrzegać, że można z tego rzeczywiście zrobić fantastyczne kuracje, które będą przynosiły po prostu rezultaty. Określiliśmy sobie, że to musi być jakiś czasokres, kiedy one będą przynosiły rezultaty i te trzy tygodnie, kiedy będziesz systematycznie stosowała kurację, masz szansę naprawdę na fantastyczne efekty.
Mhm. Ale to też jest świetne, a nie, że na opakowaniu po trzech dniach już twoja skóra. Wiesz, o co chodzi.
Znaczy wiesz, po trzech dniach to my możemy iść na spacer. <laughs>
No dokładnie, ale czyli to jest wszystko też jakby szczerze powiedziane, bo systematyczność chyba nie ma jej za nic ważniejszego w ogóle, jeżeli chodzi o podejście do organizmu, jeżeli systematyczność w działaniu, tak?
Systematyka, kochana. Znaczy, powiedzmy sobie jedną bardzo ważną rzecz. Po pierwsze, produkt, który kupujemy, będzie działał pod jednym bardzo ważnym warunkiem.
Jak będziemy go stosować.
Jakby, <laughs> jak on, wiesz, my kupujemy produkty, układamy je sobie w łazience na półce i zdradzę Ci sekret.
<laughs>
One wtedy nie działają.
No dokładnie, one stoją i ładnie wyglądają. Przynajmniej, ale tu mi ja dobrze mi służy, bo ładnie na mojej półce wygląda.
One zaczynają... One zaczynają działać wtedy, kiedy my je naprawdę systematycznie stosujemy.
Ależ oczywiście, tak.
I to musi być, jeśli dzisiaj w opracowanych kuracjach mówimy, że dany produkt trzeba zastosować na przykład dwa razy dziennie, to mówimy o danych efektach po trzech tygodniach wtedy, kiedy ten produkt jest zastosowany dwa razy dziennie.
Mhm. Mhm. No dobra, a jeżeli chodzi o te kuracje, to w takim razie, żeby jasno i wyraźnie podkreślić, czym one się wyróżniają w takim razie, te kuracje, które stworzyłaś, co one takiego mają, że jakby ja się zawsze śmieję z tych e, takich naszych, słuchaj, nazewnictw polskich, przeciętny Kowalski, szary Kowalski albo Kowalska idzie do tego sklepu, ma przed sobą te kuracje i żeby ona już wiedziała, co ona jakby zyska tym, że właśnie je będzie stosować.
Mhm. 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 Wszystko. No to nie ma przeciętnej Mii, <laughs> jest wyjątkowa Mija.
<laughs> Dokładnie.
Powiedzmy sobie wprost, przede wszystkim masz tą moc natury, masz ponad dziewięćdziesiąt procent, tak jak powiedziałam, tych naturalnych składników i to jest to, masz wegańskie, masz wegański produkt, masz przede wszystkim innowacyjne składniki. Zobacz, czego dzisiaj my szukamy w kosmetyku, prawda?
Witamina C to jest chyba taki hit, który kobiety, zresztą sama uwielbiam.
Znaczy, kochana, szukamy określonych składników, które działają. My em, dzisiaj wiemy, że określone składniki działają. Jest przecież mnóstwo badań klinicznych. Wiemy, że działa i tutaj mamy witaminę C, mamy niacynamid, mamy kwas hialuronowy, mamy argirelinę, składniki, które po prostu e, e, przynoszą nam rezultaty. Do tego jak dołączysz jeszcze taką tą właśnie siłę natyr-, natury, czyli e, jagody goi, czyli jak dołączysz do tego, e, e, słuchaj, e, na przykład e, różnego rodzaju wyciągi e, e, roślinne, e, to wtedy jak to wszystko razem złożysz w całość, jak zrobisz z tego taki koncentrat fantastyczny w nowoczesnej formule, no to wtedy nie możesz mówić o przeciętnym gdzieś składzie, tylko mówimy tutaj naprawdę o takiej, wiesz, pigule, która, która ma, może dać Ci fantastyczny efekt.
No tak. Czyli osoba widzi tę kurację i ona wie, że to jest nieprzeciętne, ale też trochę tutaj przyatakuje, jak wiesz, atakuje.
Atakuj. <laughs>
Ja mam na przykład moje przyjaciółki, które twierdzą, że one nie chcą używać, yy, jakby, no inaczej. Na forum powiedzą, że tak, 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 chcą używać tylko naturalnie, ale jak przychodzi co do czego, to mówią, dobra, to w ogóle bez sensu, bo na pewno te naturalne kosmetyki nie działają, muszę położyć chemię na twarz i dopiero wtedy będzie dobrze.
Jasne. Mhm.
I teraz y, chcę ten obalić mit, czy to naprawdę działa w takim razie?
Powodzenia. Mhm. Wszystko zależy, co to znaczy. Jak się będą okładało ogórkiem, to nie zadziała. Niech się okładają, niech próbują, natomiast mogę się z nimi założyć.
Okej.
Wiesz, możemy taki, podjąć taką próbę, e, e, słuchaj, jak to jest e, kwestia formuły. Widzisz, teoretycznie, e, jak zaczniemy rozmawiać o e, ogórku, którym ktoś się e, okłada, to rzeczywiście on nie zadziała, ale jak zaczniemy rozmawiać o ekstraktach z roślin, jeżeli zaczniemy rozmawiać o specjalnych wyciągach, jeżeli zaczniemy rozmawiać o tym, że jest to jeszcze połączone, zobacz, na przykład kwas hialuronowy, który jest w trzech formułach. Niskocząsteczkowy, średnio i wysoko, działający na trzech płaszczyznach. Czyli e, dodatkowo jak to jeszcze połączysz z czynnikami roślinnymi różnymi, różnymi, zobacz, jaką masz e, moc.
Mhm. Okej.
Więc e, nie zgadzam się z twoimi koleżankami. Jak e,
Ale i nie musimy, bo ja zawsze mówię, że ja też, ja się będę zgadzać z ekspertami. Ludzie mogą mi mówić różne rzeczy. Ja właśnie też się cieszę, że jesteś dzisiaj jako ekspert, jako mówię pani doktor, która to wyjaśni, że jak ktoś mi jeszcze raz coś takiego powie, no to powiem no halo, halo, jakby nie dyskutujemy.
trzeba testować, wiesz? Trzeba nie, trzeba po prostu testować, trzeba czytać, trzeba, mówiąc krótko, szukać tej, tej wiedzy i rzeczywiście, wiesz, część, część produktów, ja się zgadzam pod tym względem, że część produktów nie będzie działało, ale nie mija. <laughs>
<laughs> A powiedz mi w takim razie e, też, no bo są kuracje, z tego co wiemy jest ich cztery i to jest tak, że jak ktoś idzie, to ma wybrać jedną konkretną, czy na przykład może to sobie jak mieszać na przykład?
Produkty w Miya, znaczy tak, mamy opracowane cztery główne kuracje.
Okej.
Tak jest dla nas też najprościej, bo, bo ludzie jednak mają określony typ cery i dobierają sobie daną kurację wtedy, prawda?
Tak, dokładnie. Tak, tak, tak.
To jest, to jest dla nich najlepsze.
I wtedy się koncentrują na jednej linii tak zwanej.
Dokładnie. Natomiast musimy wziąć też pod uwagę, że są osoby, które mają e, mieszany typ cery. Zobacz, na przykład e, trafisz na osobę, która ma wyjątkowo trudną cerę w pielęgnacji, będzie miała na przykład policzki e, z cerą bardzo delikatną, suchą, wrażliwą, e, czasami nawet e, naczyniową, a strefę T będzie miała z cerą problematyczną i tłustą, prawda? Więc w takim przypadku no, tutaj będą potrzebne dwie kuracje, dwa typy, prawda?
A, i można to, mie- to nie ma, nie ma tak, że coś się dzieje, tak?
Dwie, znaczy, w, kochana, w Mii to jest fantastyczne i za to też sobie cenię produkty, że one wszystkie ze sobą fantastycznie współpracują.
Działają, jak to ładnie teraz się mówi, holistycznie ze sobą. <laughs>
Działają holistycznie, one ze sobą współpracują. Wiesz, to jest fajne, że W ogóle możesz popatrzeć na produkty Miyi, kiedy otworzysz sobie w ogóle e, e, stronę, czy popatrzysz na produkty, część z nich możesz ze sobą połączyć na zasadzie wybrać produkty ze sobą współpracujące, a e, specyficzne na określoną e, strefę dobrać już e, precyzyjnie te, które są e, kluczowe w danej strefie.
Mhm. Mhm. O, mhm.
Na przykład serum z prebiotykami na e, skórę problematyczną i na przykład z witaminą C dla cery naczyniowej, prawda?
A masz tak, że przychodzą na przykład do twojego gabinetu też, a propos, no też później dobierania kosmetyków, klientki, które na przykład mówią, ja chcę tylko, żeby właśnie był kwas, ja chcę, żeby była witamina C, czyli się koncentrują jakby na jakich składnikach najczęściej, że one chcą do skóry używać.
Jasne. Oczywiście, że są osoby, które przychodzą i które mówią ja chcę, ale to jest kwestia potem rozmowy i trzeba określić stan tej skóry i trzeba zobaczyć, czego potrzebuje ta skóra i dopiero potem rozmawiamy. Oprócz tego ja chcę, to czego ta skóra e, e, potrzebuje. Natomiast jak zapytałaś mnie o, o to, czego potrzebują moi klienci, to przede wszystkim dobrej pielęgnacji domowej. Bo oprócz tego, co ja nawet zrobię profesjonalnie w gabinecie, to ktoś ode mnie wychodzi i potrzebuje e, preparatów, które będzie stosował w domu.
Mhm. Oczywiście. Bo to jest kontynuacja, bo ty dajesz zastrzyk, jakby tą pigułkę, jak ty mówisz też, tych e, po prostu zabiegów, a to trzeba kontynuować.
Oczywiście. Dokładnie tak.
Ale no powiedz to jakby też, Iza, czy to jest możliwe, żeby jednak takie coś, co tak fajnie, to wiesz, to jest jak z fryzjerem, że zawsze się mówi, wychodzę od fryzjera, sama to już tego nie powtórzę. To czy to jest możliwe na skórze, żeby jednak e, no, kontynuować w domu taką domową pielęgnację z gabinetu?
Jest możliwe. Jest możliwe. Wiesz, to jest, to jest tak, że w pielęgnacji to, co jest w ogóle najważniejsze, to przede wszystkim systematyczność. Wiesz, z tym ludzie mają chyba największy problem.
To weź, to od razu powiedz, jak w takim razie wygląda, bo to chyba też będzie fajne, żebyś powiedziała, jak wygląda taka dobra pielęgnacja skóry.
Dobra pielęgnacja skóry to po pierwsze systematyczna pielęgnacja skóry.
Systematyczność, to, to tak, to tak.
Systematyczna pielęgnacja skóry, czyli przede wszystkim dwa razy dziennie, odpowiednia rano, odpowiednia wieczorem. Taka, która składa się z wszystkich produktów, czyli która będzie oparta i o peeling, i o odpowiedni, ewentualnie dobrany tonik, i o serum, i o krem, i o taką pielęgnację krok po kroku.
Mhm.
Czyli jakby to, co się znajduje w naszych kuracjach, rzeczywiście każdy z elementów, który w, tam jest, jest potrzebny.
Mhm.
Czyli patrząc na rozpisaną kurację, kochani, nie możemy patrzeć i, i jakby to musimy ludziom też uświadomić, że to nie jest na zasadzie, dobra, to mam tak rozpisaną kurację, to teraz to będzie fajne, to sobie z tego wybiorę, to jest fajne, to tak, a tego chyba nie lubię. Nie.
To jest tak, że każdy z elementów tej kuracji jest rzeczywiście kosmetykiem e, potrzebnym i on tam musi e, być. Czyli musi być peeling, musi być tonik, musi być, dobra, czyli wszystko, te, te, te kroki pielęgnacji są rzeczywiście konieczne, żeby w pełni zadbać e, o skórę.
Okej, czyli te schodki takie, tak? Mhm. Okej. No tutaj jak mamy te kosmetyki z kolei, no to tak, mamy peeling, który ja z kolei bardzo lubię i tutaj na przykład byłam kiedyś zszokowana, bo ja powiedziałam mojej przyjaciółce, że ja go uwielbiam, bo po prostu zdzieram z nim wszystko, co mam na twarzy, a ona powiedziała, no ale Karolina, ja używam i on jest totalnie jakby delikatny dla mojej skóry.
Mhm. Tak.
I to też właśnie bardzo mi się podoba, że jeden kosmetyk, a kilka w ogóle zastosowań tak naprawdę.
Wiesz, bo to jest fantastyczny peeling, który jest peelingiem enzymatycznym z enzymami papai, który automatycznie ma drobiny ścierające na przykład z orzecha i ryżu. Więc to jest fantastyczne, że w momencie, kiedy ty go zastosujesz, mechanicznie naciśniesz, to jednocześnie uzyskasz efekt ścierający, a jeżeli go zostawisz na skórze i, pod, i go zmyjesz, to mamy tylko efekt na przykład dla skóry delikatnej, suchej, naczyniowej, tylko efekt enzymatyczny, więc zobacz, jak Miya fantastycznie to opracowała, że z jednego produktu mamy e, możliwe dwa e, zastosowania i to jest, i to jest fajne, więc jakby mamy zastosowanie dokładnie, więc e, na przykład bardzo często o ten e, produkt panie pytają z takim przeznaczeniem, czy ja mogę do cery naczyniowej.
I nacisnę. <laughs> Dokładnie tak. I to jest akurat bardzo fajne.
Tak.
No i po, a powiedz, a codziennie? To, bo piszę często, że takie coś można dwa razy w tygodniu używać.
A ja Cię zapytam, a do jakiej cery?
A to...
Bo wszystko to będzie tak, wszystko to będzie zależało, tak, do jakiej, dokładnie tak, indywidualny dobór w zależności od rodzaju cery.
Czyli znowu, czy to od indywidualny dobór.
Jeśli ktoś ma cerę e, tłustą, mieszaną, grubą, to ten peeling możemy wykonywać e, częściej.
Okej.
Jeśli ktoś ma cerę delikatną, suchą, to znowu peeling powinien być wykonywany rzadziej. Więc e, tak naprawdę pielęgnacja skóry e, absolutnie będzie zależała od e, rodzaju cery.
Ale dobrze, że o tym mi zamówisz, bo to właśnie wychodzi, że wiesz, nie można iść w ciemno i po prostu biorę to, bo ktoś mi powiedział, że na niego to działa, tylko trzeba samemu jakby sprawdzić, tak?
Jasne.
Czyli tutaj mamy peeling, co dalej? Bo tak jak powiedziałaś, są pewne kroki tej pielęgnacji, to co po takim peelingu najlepiej użyć?
Po peelingu e, najlepiej użyć na przykład jeden z moich ulubionych e, produktów, który e, przyznaję, to jest mój e, jeden z faworytów. To jest e, peeling, to jest, przepraszam, tonik z kwasem glikolowym pięcioprocentowym i to jest taki preparat, oczywiście nie przy każdej e, kuracji, ale jest to taki e, preparat, który uwielbiam. I to jest i przy skórze suchej może się sprawdzić, i może się sprawdzić przy, przy skórze tłustej, i przy skórze dojrzałej, i przy skórze z przebarwieniami. Pięcioprocentowy kwas glikolowy, który i będzie rozświetlał i wiesz, paradoksalnie on w, w tym stężeniu jednocześnie um, ma szansę nawilżać skórę i odblokuje też ujścia gruczołów łojowych.
O.
Więc, e, tak naprawdę jego działanie jest fantastyczne, e, i będzie też, e, rozświetlał, e, skórę, więc naprawdę fajny. E, tylko w zależności od rodzaju cery będzie też inna, tak, inna częstotliwość.
Znowu, tak? Trzeba, a, ale inaczej, ale chodzi o to, że można używać różn-, jakby jak ma się różny rodzaj cery, tylko po prostu inaczej to pokaże, co się dzieje ze skórą.
Jasne. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Czyli tak naprawdę w tych kuracjach my go, e, dostosowujemy do ro-, właśnie, e, jego częstotliwość do rodzaju, e, e, skóry, prawda?
Okej. No dobra.
Natomiast, e, e, absolutnie jeden z moich, e, e, faworytów.
I co tam? I tam są już te cztery tak punkty.
Tak, tak, to jest, e, serum, e, i to są produkty, które, e, bardzo cenię. E, to są takie piguły, e, które warto, e, stosować i we wszystkich kuracjach są, e, z peptydami, z witaminą C, z kwasem hialuronowym i z, e, i z prebiotykami, czyli w zależności od rodzaju, e, cery w kuracjach są dobrane, do każdej kuracji odpowiednio jest, e, dobrane i w każdym, e, w każdym bardzo ważne, w każdym kuracji bardzo ważne, żeby dwa razy dziennie było, e, e, stosowane.
Mhm. Dwa razy dziennie.
Tak, to jest, to jest, e, skoncentrowany skład i ono powinno być zawsze zastosowane.
Okej. Mhm. Jak, powiedz, wygląda w ogóle taka praca nad takimi produktami, jeżeli chodzi o ciebie jako o kosmetologa?
Em, Jest to dla mnie zawsze, e, analiza, e, szczegółowo, e, składu, e, szczegółowo konsystencji produktu. E, sprawdzam, jak reaguje skóra, sprawdzam jednocześnie potem, bardzo często pod U S G, jak zmieniają się, tak, jak zmieniają się wartości, em, jak zmienia się na przykład echogeniczność skóry pod, em, e, względem, e, czyli, e, nawilżenia skóry.
A, cały proces. Okej.
Sprawdzam też parametry skóry, jecho-, jeśli chodzi o parametry typu transepidermalna ucieczka wody, jeśli chodzi o sebumetrię skóry, czyli takie podstawowe parametry skóry, e, jeśli chodzi o jej wszystkie wartości, czyli jak działają produkty na skórę.
Ja to, jeżeli chodzi też o Miję, to uwielbiam, szkoda, że nie ma te mgiełki wszystkie, takie, którymi się pryska.
Mhm.
I powiedz, bo, bo to też fajnie, szczególnie wiesz kiedy? Jak się lata samolotem.
To oczywiście jest bardzo mała wilgotność powietrza.
I wtedy jest ta suchość i tak dalej. Tak.
Tak.
A teraz właśnie, no bo wiesz, mamy czasy jakie mamy, ludzie w tych domach siedzieli, to właśnie jakie myślisz produkty, tak jak tutaj Cię pytałam, co klientki najczęściej, jakie chcą składniki, to myślisz, co będzie teraz takim największym hitem? Zostajemy przy tej witaminie C na przykład, czy dajemy, wiesz, tą goję, czy kwas właśnie? No bo o tym kwasie na przykład opowiedz, czemu ludzie sobie tak ten kwas teraz ukochali?
Kwas hialuronowy.
Bo wiesz, kwas się zawsze kojarzył, że sobie wstrzykujesz go, a tu nagle kosmetyki wszystkie z kwasem.
Czy, znaczy kwas hialuronowy to w ogóle paradoksalnie teoretycznie nie jest kwas, żeby była jasność, ale, e, e, co jest, e, e, dlaczego w tym momencie ten kwas hialuronowy?
O, no to pięknie. <laughs>
Popatrz na naszą aurę. W tym momencie, em, e, Ogrzewanie, mała wilgotność powietrza, nasza skóra wysycha, więc ten kwas hialuronowy jest nam bardzo potrzebny. Oprócz tego, że my cały czas w ogóle z wiekiem tracimy kwas hialuronowy w skórze, to teraz właśnie zimą jest nam niezwykle potrzebny. Dodatkowo jesteśmy w maskach, więc, więc tak naprawdę, dokładnie, więc tak naprawdę powinniśmy go stale, tą skórę uzupełniać w skórze kwas hialuronowy.
O, właśnie, o to mi też chodzi, teraz zupełnie inaczej.
A tutaj ta koncentracja jest w ogóle fantastyczna i to, że on jest właśnie, ta formuła produktu, że on jest ten niskocząsteczkowy, średnio i, i wysoko, to jest fantastyczne, bo jeden wnika głęboko, utrzymuje się i daje tą głęboko nawilżenie, drugi nawilża tą tak naprawdę naskórek, a trzeci jeszcze daje taką warstwę zewnętrzną, która fantastycznie zabezpiecza skórę i, i zapobiega odparowywaniu wody, więc jakby fajna formuła, która daje nam zabezpieczenie i, i gruntowne nawilżenie skóry.
Mhm. Mhm.
Więc no, cóż tu dużo mówić, no, fantastyczna formuła, która, wiesz, daje poprawę.
I to jest... I systematyczność.
No, no systematyczność, ja się będę tutaj upierała cały czas, bo tylko naprawdę systematyczność i to jest to, że um, możemy mieć fajne efekty. Beauty Lab daje nam cała kuracja, naprawdę super skład, ta moc natury, którą możemy wtłoczyć do naszej skóry przy systematycznym stosowaniu. Te trzy tygodnie, które my mamy do dyspozycji, te piguły takie naprawdę składników, dadzą nam fajny efekt.
Czyli jednym słowem, zamykając to pięknie, reasumując wszystko, totalnie się to sklepia z filozofią marki, czyli otwieram, nakładam, wychodzę i jestem gotowa.
Mhm. Jestem gotowa.
I to jest ten, tak, jestem gotowa i to jest tak zwany ten efekt Miya.
Znaczy ja jestem. <laughs> Dokładnie tak.
No dobra, Iza, to dziękuję Tobie bardzo za tą rozmowę. Dziękuję, że tak to wszystko fajnie wyjaśniłaś, czyli że nie idziemy i kupujemy po prostu w ciemno rzeczy, tylko najpierw się zastanawiamy, jaki mamy rodzaj cery, jaki mamy ten typ skóry i następnie sięgamy po kosmetyki, że to nie jest tak, że tylko jeden kosmetyk, tylko możemy je sobie fajnie mieszać, że nie trzeba nakładać chemii na twarz, żeby ona zadziałała, bo te naturalne składniki też podziałają, jak są dobrze też przemiksowane. E, tak, i przede wszystkim, że jakby, tak jak powiedziałam, jestem gotowa, bo otwieram, nakładam, używam, idę, ale też ten efekt mija, że niektóre rzeczy, o których tutaj opowiadałaś, czyli na przykład tonik, działają wręcz od razu, nas rozjaśniając w blasku i możemy iść dalej.
Zdecydowanie. Mhm.
Ale najważniejsze to, żeby systematycznie, ogólnie systematycznie te kosmetyki stosować, nawet jak z gabinetu przechodzimy do kuracji domowej, bo to jest najważniejsze, bo to też daje taki najważniejszy e- e- efekt i rezultaty.
Rezultaty.
Także ja Tobie bardzo, Iza, mocno, mocno dziękuję.
E, no i mam nadzieję, że słuchaj, do zobaczenia w takim razie, czy na, gdzieś na Twoim fotelu, czy przy kolejnych rozmowach, e, co tam fajnego Miya wymyśliła, tak?
Dzięki. Do zobaczenia, dziękuję.
Dziękuję Wam również za super rozmowę i do zobaczenia w kolejnym, e, odcinku.